Dzień dobry, co słychać? Dobrze, jak się masz? Dobrze. Twoje przyjęcie to najwspanialsze wydarzenia. Cudownie to wygląda, naprawdę. Dziękuję. Musi być na najwyższym poziomie. Jaki jest sens wydawać przyjęcia, jeśli takie nie są? Bablu? Zajmij się nimi. Ja powitam kolejnych gości. Oczywiście. Przyszli Dorobkiewicze. Mamo? Nie dotykaj moich stóp, tylko mnie obejmij. Ojcze. A co myślisz? Że moja córka z radością powita tego, kto sprawił jej taką przykrość? Połamie ci wszystkie kości. Dlaczego chcesz połamać? Jest taka uparta, a ja mam za to płacić? Przepraszałem sto razy, a ona nie chce mi wybaczyć. Co mam robić? Przepraszaj dalej. Ojcze, matko, tak? Chodźcie, przedstawię was wszystkim. Dobrze, chodźmy. Arigato. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam. Dzień dobry, cześć. Cieszę się, że mogę państwa powitać w moim domu. Ojcze, matko, chodźmy. Dobrze, Rośni, to nieważne. Twoja mama wydała takie wielkie przyjęcie. Musi powitać wszystkich gości.
Powiedział dzień dobry. Dekoracje są wspaniałe, cudowne. Dziękuję za zaproszenie. Nie ma za co. Chciałby poznać pani córkę. Zawołam ją. Rośni? Chodź tu. Ojcze? Matko, chodźcie ze mną. Lepiej nie, posłuchaj, Rośni. Mama woła ciebie. Powinnaś iść sama. Tak, idź już. W porządku, nie martw się o nas. Rośni? Ojcze, chodź ze mną. Matko? Dzień dobry. To moja... To Rośni, żona Siddhartha Kukredzi. Sid to wspaniały chłopak, tworzycie doskonałą parę. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem Sida i że naprawdę do siebie pasujecie. To moi teściowie. Dopełniają nas w każdym sensie. Proszę, proszę wejść.
Kto tu zaprosił pracowników? Bablu? Tak, Didi? Kto ich tu zaprosił? Wyrzuć ich. Są za niscy rangą, żeby wziąć udział w takim przyjęciu. Matko? Dlaczego się gniewasz, gdy powinnaś być szczęśliwa? Powiedz, chcesz zrobić wrażenie na Japończykach? Są pod twoim wrażeniem, bo uważają cię za kobietę bardzo postępową, która wszystkich równo traktuje. Zaprasza do siebie pracowników i traktuje jak równych sobie. Jeśli chcesz, powiem im, że mają sobie iść. To zaskoczy Japończyków i zmarnuje szansę na interes.